Gmina Zielonki leży w południowej części Polski, w powiecie krakowskim. Położona jest na północ od Krakowa, z drugiej strony sąsiaduje z Ojcowskim Parkiem Narodowym. W skład gminy Zielonki wchodzi 19 miejscowości. Obszar gminy to 48,5 km2, zamieszkuje go ponad 18 tysięcy mieszkańców. Teren naszej gminy jest atrakcyjny turystycznie, łagodnie pofałdowany, a wśród atrakcji jest zamek, forty oraz ścieżki rowerowe, szlaki turystyczne i trasy spacerowe. Atutem gminy Zielonki są krajobrazy. Położony w dorzeczu rzeki Prądnik i kilku potoków teren tworzy Park Krajobrazowy Dolinki Podkrakowskie obok Ojcowskiego Parku Narodowego. Szlaki rowerowe prowadzą przez najciekawsze miejsca w gminie Zielonki. Tu rozpoczyna się popularny pieszy szlak turystyczny Szlak Orlich Gniazd. Atrakcyjność gminy podnosi bliskość Krakowa. Zaledwie 6 km w linii prostej jest od granic Zielonek do krakowskiego rynku głównego. Dlatego wiele osób postanawia tutaj zamieszkać i co roku przybywa nam kilkuset nowych mieszkańców. Gmina nazywana jest Zielonym Przedmieściem Krakowa. Zielonki i inne miejscowości z naszego terenu, np. Bibice, należą do najstarszych wsi polskich. Mają bogatą i ciekawą historię. Nadal kultywuje się tu lokalne zwyczaje i tradycje, także te związane z Bożym Narodzeniem i ze świętami wielkanocnymi. Działają tu też liczne zespoły, m.in. trzy orkiestry dęte, zespoły ludowe, zespół śpiewaczy, chóry, grupy kolędnicze. Dziś gmina Zielonki uważana jest za jedną z najbardziej dynamicznie rozwijających się gmin wiejskich w Polsce. Świadczą o tym liczne rankingi i nagrody.
Na inwestycje wydajemy co roku od 20 do 50% budżetu. Głównie są to inwestycje infrastrukturalne, w oświatę i ochronę środowiska. Mamy na swoim terenie 5 nowoczesnych budynków szkolnych i 2 przedszkola. Nowoczesna jest też baza sportowo-rekreacyjna. Jest hala sportowa i 4 kluby sportowe. Mamy liczne kompleksy boisk, tereny rekreacyjne, korty tenisowe, place zabaw dla dzieci i park wiejski. W gminie Zielonki działają 2000 firm z różnych branż. Ta ilość daje nam 5. miejsce w Małopolsce. Jesteśmy nowoczesną gminą z bogatą tradycją. Zapraszamy do współpracy. Zapraszamy też na stronę internetową gminy Zielonki www.zielonki.pl.